Cześć, kochani widzowie kanału Gazetki Sklepowe. Dziś mam dla Was coś wyjątkowego. Przegląd najnowszych promocji w Netto. Zaczynamy od dyskontowych asów. To produkty, które Netto szczególnie poleca swoim klientom. Znajdziecie tu najlepsze oferty, które zadowolą każdego, niezależnie od preferencji zakupowych. Kolejna kategoria to zielona półka, świeże owoce i warzywa, które są symbolem zdrowia i wysokiej jakości. Ta świeżość ma sens. Netto stawia na lokalnych dostawców, dzięki czemu produkty są zawsze świeże i pełne smaku. Nie mogło zabraknąć słodyczy i przekąsek, które są idealne na każdą okazję. W ofercie znajdziecie różnorodne czekolady, ciasteczka, chipsy i wiele więcej, które umilą Wam czas spędzony z rodziną i przyjaciółmi. A dla tych, którzy dbają o swoją dietę i szukają zdrowych alternatyw, Netto przygotowało produkty proteinowe. Są to wysokiej jakości produkty, które wspomagają Waszą dietę białkową i zapewniają energię na cały dzień. Na koniec nie zapomnijmy o produktach Danio. Te popularne serki to idealna przekąska zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. W ofercie Netto znajdziecie różne smaki i rodzaje, które z pewnością przypadną Wam do gustu. I to na tyle dziś z mojej strony. Ja uciekam, a jeśli podobały Wam się te informacje, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z najnowszymi promocjami i ofertami. Do zobaczenia następnym razem i życzę Wam udanych zakupów Netto.